Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Moi mili, dzisiaj nagrywam z auta, bo mam taki tydzień, że nie wiem, jak się nazywam. Masakra w robocie po prostu. Wiecie, chciałem się z wami podzielić krótkim nagraniem. Krótkim, bo z krótkiego filmiku jeden fragment wam chciałem zwrócić uwagę, bo przeleciałem sobie grudniowy broadcasting z myślą o tym, czy czegoś wam nie pokazać. No ale nie ma tam nic totalnie do pokazania, bo całe zakończenie tam sto pięćdziesiątej czwartej bodajże klasy czy szkoły Gilead, no to to była jakaś masakra. Ja myślałem, że naprawdę usnę, jak to oglądałem. I powiem wam, że gdyby sobie to puścił jakiś człowiek, który nie zna Świadków Jehowy, jakoś przypadkiem trafił akurat na ten filmik, no to myślę, żeby się zastanawiał, gdzie ci mówcy mają jarmułki na głowach i czy nie jest przypadkiem na zlocie jakiejś neojudaistycznej sekty, bo <laughs> z Nowego Testamentu to tam nie było nic. Ostatnie przemówienie tam e, nawiązał mówca do żony Piotra, jakie musiała przychodzić trudności, kiedy go nie było w domu, bla bla. A tak cały czas mielenie Starego Testamentu, Księga Kronik, odbudowa murów w Jerozolimie, yy, że trzeba ciężko pracować. No serio, jakby nic nie było ciekawego w tym Nowym Testamencie i trzeba byłoby się dokopywać jakichś dziwnych, jakichś nie dziwnych, to mało znanych postaci ze Starego Testamentu, żeby tu się popisać, jaką się ma dogłębną wiedzę biblijną. Potem tacy po tej szkole Gilead przyjeżdżają sobie na tereny, coś tam zapamiętają z tego szkolenia i się pochwalą jakimś mało znanym imieniem ze Starego Testamentu i o, jacy to są giganci duchowi, co nie? No, no masakra. Także tym was nie będę męczył, ale <clears throat> pojawił się filmik ze sprawozdaniem z Republiki Konga. Cały mówił o tym y, film, że jest tam mega wzrost ogólnie, że studiów jest więcej trzy razy niż głosicieli na tym terenie. I zwrócono uwagę na ciekawy szczegół, że praktycznie nie ma tam internetu. <laughs> No i w sumie mamy odpowiedź, skąd ten wzrost, bo w krajach, gdzie dostęp do tego internetu jest, gdzie ludzie po prostu są rozsądni i nie wierzą na słowo tylko tym ludziom, którzy do nich przychodzą, ale sprawdzą też fakty na temat danej grupy religijnej, no to wszędzie tam, w tych krajach, gdzie dostęp do internetu jest dobry, tam świadkowie Jehowy jakichś spektakularnych wzrostów nie osiągają. Ale to, co mnie poruszyło i wkurzyło, to ten fragment, który teraz wam puszczę. Posłuchajcie.
Rząd wprowadził tam ograniczenia pandemiczne, które wywarły ogromny wpływ na tysiące braci pracujących na własny rachunek. Z dnia na dzień stracili swoje już i tak skromne źródła dochodu. Nasze biuro oddziału otrzymało zgodę na dostarczenie około trzech tysięcy ton żywności ponad dwustu tysiącom potrzebujących. sto trzynaście komitetów pomocy doraźnej zorganizowało sprawną dystrybucję w zaledwie cztery miesiące. Gdy pod salę Królestwa podjeżdżały ciężarówki, a potem setki obdarowanych odchodziło z paczkami, obserwatorzy byli pod wielkim wrażeniem. Po raz kolejny przekonali się, jak bardzo Świadkowie Jehowy różnią się od innych organizacji religijnych. W czasie pandemii wielu pastorów i kaznodziejów prosiło członków swoich kościołów o pomoc finansową, a świadkowie za darmo rozdawali żywność potrzebującym współwyznawcom.
No tak. Szczególnie fajna była myśl o tym, że poprosili o zgodę na to, żeby udzielić pomocy. Pytanie, kogo oni prosili o zgodę? Państwo? Wątpię, bo mają prawo po prostu grupy religijne czy organizacje takie yy, dzielić się pomocą charytatywną i ku temu nie potrzeba jakichś niesamowitych ani pieczątek, ani jakichś yy, decyzji z góry, żeby coś takiego robić. Nie wiem, czy to miał na, na myśli ten cały mówca, czy poprosił o zgodę ten cały oddział ciało kierownicze na udzielenie takiej pomocy i wtedy oczywiście wszelkie podziękowania należą się ciału kierowniczemu, które zgodziło się na udzielenie takiej pomocy braciom, nie? Ale najśmieszniejszy jest fakt, że rzekomo ludzie, obserwatorzy mogli dowiedzieć się, jaka wspaniała i wielka różnica jest między świadkami Jehowy a innymi religiami. No, że ci gęby nie wykręciło, że tak powiem. Niesamowita jest różnica, naprawdę. Szczególnie było to widać na przykład podczas wybuchu wojny na Ukrainie, jaka jest ogromna różnica między świadkami Jehowy a innymi organizacjami religijnymi, którzy to selekcjonowali pomoc dla tych, którzy są świadkami Jehowy i którzy nimi nie są. Jak na dworcu na Podkarpaciu czekali z tabliczkami niebieskimi J W jworg, a w międzyczasie ludzie zakasali rękawy, artykuły pierwszej potrzeby nosiły dzieci, matki, mężczyźni, którzy nawet nie pytali, ty jesteś prawosławny, czy ty jesteś katolikiem, a może świadkiem Jehowy, to coś bym ci dał. <laughs> Nawet nie było takiej gadki. A świadkowie, no jak to świadkowie, najpierw mają obowiązek dbać o swoich, jak to się mówi.
To jest oczywiście wyrwane z kontekstu, bo to, co Paweł wtedy pisał, że y, macie dbać zwłaszcza o swoich y, braci w wierze, to, to nie było dziwne w tamtym czasie, bo chrześcijanie byli przedmiotem prześladowań i im szczególnie było trudno. Więc nie jest to jakaś odgórna zasada, w której mamy najpierw szukać, komu by tu można było pomóc z braci, a dopiero pomóc, a dopiero potem wyciągnąć rękę do tego, którego widzę, który nie jest moim bratem duchowym, ale jest w potrzebie i potrzebuje pomocy. O tym, że nie tak się powinno myśleć, świadczą całe dzieje apostolskie, cała Ewangelia, to, co robił Pan Jezus, co robili uczniowie, którzy okazywali bezinteresownie pomoc. Nie było tam jakiejś gadki, że dobra, pomogę ci, ale zaczniemy studium biblijne, dobra, pomogę ci, ale chodź ze mną, a tobie uzdrowię rękę, ale jak ze mną nie pójdziesz, do dwóch tygodni znowu będziesz ją miał, nie wiem, sparaliżowaną czy inną. To jest trochę czarowanie rzeczywistości, nie? Poza tym nie wierzę, że w cał- na całym świecie rzeczywiście tylko świadkowie Jehowy w Republice Konga doszli do wniosku podczas kowida, że jest potrzebna taka pierwsza pomoc na artykuły yy, najwyższej potrzeby, jakieś środki sanitarne, jakiś yy, suchy prowiant i tym podobne rzeczy. No umówmy się, że nawet dzisiaj, kiedy już jest zimno na podwórku, to raczej nie świadkowie Jehowy zapraszają biednych, mokrych, zmarzniętych ludzi do swoich sal, w których mogą się ogrzać, mogą dostać choćby suchą kromkę chleba i napić się ciepłej herbaty. No nie, nie tak to wygląda. Myślę, że to te organizacje, które wy nazywacie jako fałszywe religie, to co najwyżej one wyciągają rękę właśnie do tych najbardziej poszkodowanych ludzi. I to raczej oni są znani z tego, że niosą pomoc charytatywną. Moglibyście się od tej fałszywej religii wiele w tej kwestii nauczyć. Myślałem sobie, wiecie, z czego się bierze coś takiego, że świadkowie Jehowy słuchają takich treści i ich to nie oburza, że są znani z tego, że pomagają tylko swoim, a że są niby z tego dumni. I wiecie, jeden brat podczas takiej konwersacji na WhatsAppie podesłał mi bardzo ciekawy fragment z książki Pytania młodych ludzi bodajże, zaraz wam to pokażę. Jest taki akapit, co zyskasz, jeśli będziesz pomagał innym. Zobaczcie, co jest podkreślone na no, czerwono, powiedzmy. Na przykład mógłbyś dostrzegać potrzeby osób starszych wiekiem i schorowanych w swoim zborze. Może mógłbyś im zrobić zakupy albo pomagać w obsłudze urządzeń elektronicznych.
Jeśli jesteś bratem, postaw sobie za cel, żeby wspierać braci i siostry jako sługa pomocniczy. Coś złego jest w tej radzie? Nie, no bo jak się kręcimy wokół zboru i mamy takie towarzystwo i dostrzegamy kogoś, kto potrzebuje pomocy blisko nas, to jest rada godna pochwały. Ale co jest napisane dalej? A osobom spoza zboru możesz okazywać miłość. W jaki sposób? Dzieląc się z nimi dobrą nowiną o Królestwie. Czyli tutaj mamy takie no, rozróżnienie na tych, którym należy się ta pomoc również fizyczna. I ta, tym braciom masz pomagać, robić im zakupy i tak dalej. Ale sąsiadka z bloku, co też potrzebuje tej pomocy, bo na przykład otwierasz jej drzwi co jakiś czas i widzisz, jak idzie sobie z tym swoim takim wózeczkiem, o który się wspiera i ma tam w tym wózeczku dwie bułki i kawałek pasztetowej i wiecznie widzisz ją po prostu, jak się męczy, to czy wtedy wpadniesz na pomysł, żeby, słuchaj, kochana, kochana pani, ja tutaj mieszkam w tym bloku, jakbyś chciała, to ja bym ci mógł zrobić jakieś większe zakupy raz na jakiś czas. Co ty na to? Łazisz, teraz jest ślisko, nogę złamiesz, kto, później sobie ani po tą bułkę nie pójdziesz. Kto ci będzie pomagał? Może coś takiego by było bardziej takim chrześcijańskim uczynkiem. Bo jeśli mamy możliwość, aby komuś pomóc, a tego nie robimy, no to jest nasz grzech, jak mówi Biblia. No ale do takiej, ale z takiej pomocy to już świadkowie znani nie są niestety. Oni tam, gdzie jadą do Afryki na przykład, to studia jadą zakładać. Książki ludziom rozdawać. Nie? Ludziom brakuje najważniejszych rzeczy, a oni <laughs> literaturę im rozdają. Byście wzięli, od, się opamiętali, zwrócili uwagę, że ci ludzie chodzą brudni, być może mają słaby dostęp do wody. Może jakąś studnię głębinową można byłoby im wykopać, żeby poprawić standard ich życia, jak to w ogóle strasznie brzmi, mi się płakać chce, jak słyszę i mówię coś takiego. Oni się chwalą w filmikach, że jakąś blaszaną chatkę postawili z naszych pieniędzy braciom, w której mogą siedzieć i strażnicę czytać. No nie wiem. Ja rozumiem, że każdy inaczej może y, pomagać. Każdy swoimi pieniędzmi dysponuje w taki sposób, jak serce mu podpowiada. Ale dla mnie nie jest to biblijny wzór, o którym się tak trąbi w organizacji, że to jest próba przywrócenia takiego wielbienia Boga, jakie było w pierwszym wieku. No myślę, że w pierwszym wieku to tak nie wyglądało i jedyne właśnie zrzutki, jeśli chodzi o zbieranie pieniędzy, to możemy przeczytać, że w pierwszym wieku były organizowane, by pomóc potrzebującym. A ty masz, ty masz się spotkać ze swoją żoną na ogródku, policzyć wydatki, czy przypadkiem nie zostaje ci za dużo pieniędzy na koniec miesiąca i pomyśleć o nowej kwocie, jaką możesz przeznaczyć na organizację, a ta organizacja potem się ciała kierowniczego będzie pytała, czy może pomóc swoim braciom przekazać jakąś żywność czy coś takiego. Jak otrzymają zgodę, to taki jeszcze przedstawiciel ciała kierowniczego pojedzie na to miejsce, zbierze laury, oklaski, pochwały i ludzie się cieszą, jak wyście nam pomogli. Co wyście nam pomogli? To są wasze pieniądze. Organizacja rzekomo nie ma swoich pieniędzy, bo zbiera je z dobrowolnych datków. Więc możesz po- podziękować bratu, który obok stoi, że jak żeście się razem na to wszystko złożyli, to uzbierała się jakaś większa sumka, dzięki temu teraz przyszła jakaś fala kryzysu, to nie musicie głodni chodzić. A nie organizacji dziękować. Nie ludziom dziękować na jakiejś szczycie piramidy. Czy gdziekolwiek w Biblii czytamy o tym, że z tymi darami, jak pojechał Paweł, to oni go tam zaczęli nosić na rękach, albo Piotr, albo ktoś inny. Pomyślcie, świadkowie, czy tak to powinno wyglądać, bo w momencie, kiedy dziękuję się publicznie przez mikrofon, na przykład biskupowi, burmistrzowi, prezydentowi miasta, tego i owego, to to jest takie, że ha, ale ci ludzie chwały dla siebie szukają. Nie? Jakie pyszałki. Ale jak taki sam gość w postaci ciała kierowniczego przyjedzie na miejsce jakiejś katastrofy, czy na miejsce jakiejś klęski żywiołowej, tak? I po prostu odda braciom, odda część tego, co oni ofiarowali przez całe życie, to go się wtedy chwali i jest wielkie poruszenie, bo członek ciała kierowniczego przyjechał i nam pomógł. I zobacz, jak to jest dobrze być w organizacji. No może na tamtym terenie opłaca się bardziej w niej być niż nie być, bo są ludzie, którzy rzeczywiście podczas klęski żywiołowej nie mogli liczyć na jakąś pomoc, bo zanim dotarły jakieś tam akcje humanitarne, no to minęło wiele czasu. Ale ja po prostu trzeźwo patrząc na to wszystko, nie jestem w stanie aż tak zachwalać organizacji świadków, jak robią to świadkowie. Nic, to takie, taka moja dygresja z rana odnośnie tego, co posłuchałem, bo czasami mi się po prostu flaczki przewracają, jak słyszę te psalmy pochwalne właśnie na temat organizacji ciała kierowniczego i ogólnie takim czarowaniu rzeczywistości, jacy to świadkowie są wspaniali i znani z tego, że są najlepiej wychowani, najbardziej pracowici i najbardziej moralni ludzie na świecie. No tak. I jest to zawsze do czasu, kiedy się jakaś afera wykryje, że pięciu wujków w zborze było amatorami dzieciaków na przykład, nie? No. Ale to tak. Wiem, że w każdej organizacji są ludzie dobrzy i, para, i parapety, że w każdej organizacji na świecie są dobrzy ludzie i są źli ludzie, którzy żerują na dobroci tych innych ludzi. I nie ma nic innego. A to, że świadkowie twierdzą, że są wyjątkowi, to tylko dlatego, że nigdy swojego nosa nie wystawili poza zbór, nigdy nie byli na zebraniu, na spotkaniu jakiejś innej chrześcijańskiej mniejszości, nigdy nie zaangażowali się w jakąś inną grupę religijną, dlatego im się wydaje, że są wyjątkowi. A tym innym ludziom, którzy są w sektach i też nosa poza swoje zbory czy sale nie wyciągnęli, to też im się wydaje, że są wyjątkowi, no bo nie znają nic innego. Ot cała tajemnica wiary i wyjątkowości jakiejś grupy. Dobra, bo zaczynam pisać pamiętnik i odchodzić od tematu. Nie gniewajcie się za mniej treści w tym tygodniu i prawdopodobnie w przyszłym też, bo tak jak mówię, koniec grudnia jest i mam taką orkę w robocie, że naprawdę chodzę no już wręcz nerwowy, że mam bardzo mało czasu. Dzięki za wysłuchanie, patronom za wsparcie. No i tyle. <laughs> Także dzięki, pozdrawiam Was, cześć.